Widzowie, jeśli oglądacie, to na początku patrzycie w opis, to nie jest żart. Piłka Man odszedł ze względu na to, że jak proszę go, aby wszedł, bo będzie mocny film, to go nie wrzucam. I tak, to jest prawda. Ale zrobię wszystko z moimi mocy, aby piłka po prostu powrócił. Żeby powrócił, choćbym nie wiem, co by się miało stać. Zrobię wszystko, co możliwe. Wszystko, dosłownie wszystko, ale to wszystko, rozumiecie to? Zrobię wszystko, aby powrócił. Widzowie, zrobię wszystko, co z mojej mocy, aby po prostu piłka man powrócił. Wszystko zrobię. Nie musisz, no. Co? Cześć widzowie, to ja, Piłka Man, w końcu jestem człowiekiem i w końcu mogę zapanować nad tym kanałem. Przejmuję ten kanał. Już nigdy nie ujrzycie swojego galaktycznego lemura. Aha, to tylko moja zasługa. Sportowcy zmieniają się na piłkarzy. Na piłkarzy. Ha, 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 ha. Zemsta jest słodka, to dopiero początek. Ha, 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 ha.